I tutaj chciałabym Ci opowiedzieć o pierwszej, najważniejszej rzeczy, o maskowaniu. To jest kamuflaż doskonały. To jest właśnie ten powód, dla którego nikt Ci nie wierzy, gdy mówisz, że masz chaos w głowie, gdy jesteś wykończona i nie wiesz dlaczego. Kobiety są socjalizowane do bycia grzecznymi, dlatego latami uczysz się naśladować normalnych. Patrzysz, jak inni siedzą, jak planują, jak reagują i kopiujesz to. Sczytujesz wszystko perfekcyjnie, już od dziecka. Uczysz się wszystkimi zmysłami, jak naśladować tych innych. I po prostu to kopiujesz. Potrafisz się wpasować idealnie we wszystko. To jest jak ciągłe granie jakiejś, nie twojej, ale jakiejś roli na scenie. W pracy jesteś perfekcyjna, zorganizowana, bo masz system obronny, a po powrocie do domu zjadasz się psychicznie.